Witam serdecznie, oto jedna z najczęstszych pułapek na egzaminie ósmoklasisty z matematyki. Mamy minus dwa w nawiasie do kwadratu i mamy minus dwójkę bez nawiasu do kwadratu. I teraz tak, gdzie będzie wynik dodatni, a gdzie ujemny? Zawsze jak mamy minus dwa do kwadratu, to znaczy, że mamy wziąć dwa razy minus dwa razy minus dwa, czyli wychodzi to plus cztery. Dwa minusy mnożymy, minus razy minus daje plus. Natomiast minus dwa do kwadratu bez nawiasu to jest nic innego jak minus cztery. A skąd to się wzięło? Może pokażemy. Ten jeden minusik oznacza, że to jest minus jeden razy dwa do kwadratu. Pierwsze jest oczywiście potęgowanie, kolejność wykonywania działań. Czyli to jest minus jeden razy cztery, czyli to jest minus cztery. Uwaga, to trzeba bardzo dobrze kojarzyć i pamiętać. Powodzenia!